Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus wyszedł znowu nad jezioro. Cały lud przychodził do Niego, a On go nauczał. A przechodząc ujrzał Lewiego, syna Alfeusza, siedzącego na komorze celnej. I rzekł do niego: pójdź za mną. Ten wstał i poszedł za nim. Gdy Jezus siedział w jego domu przy stole, wielu celników i grzeszników siedziało razem z Jezusem i jego uczniami. Wielu bowiem było tych, którzy szli za nim. Niektórzy uczeni w piśmie spośród faryzeuszów, widząc, że je z grzesznikami i celnikami, mówili do jego uczniów: czemu on je i pije z celnikami i grzesznikami? Jezus, usłyszawszy to, rzekł do nich: nie potrzebują lekarza zdrowi, lecz ci, którzy się źle mają. Nie przyszedłem, aby powołać sprawiedliwych, ale grzeszników. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Duchu Święty, który przychodzisz od Ojca Niebieskiego, od Syna Bożego i stępujesz na Kościół, stępujesz na, na wiernych, stępujesz na nas, na to miejsce. Bądź uwielbiony w nas, bądź uwielbiony, Boże, który jesteś obecny w tym dzisiejszym słowie. Przemawiaj również dzisiaj do nas, posługuj się nami, proszę też posługuj się mną dla dobra wielu dusz, dla dobra całego Kościoła. Niech to słowo będzie pełne mocy, pełne ognia, pełne namaszczenia Twojego. Niech poruszy wszystkich, nawet najbardziej zatwardziałych, poranionych, najbardziej zamkniętych, najbardziej oddalonych i pokrzepi tych, którzy są blisko Ciebie, Panie. Pocieszy, bo wszystko przeminie, to utrapienie, ta próba, wszystko przeminie, a to, co wieczne, pozostanie.
Przyjdź przez Maryję, królową apostołów, abyśmy stali się apostołami przez to Słowo. Malcha shal Maria shateriash, Aishalcha malcha lachinia, Adonai belachashal betchatia, Adonai Maria, Adonai, Adonai Maria. Kilka słów komentarza do dzisiejszej liturgii Słowa. Najpierw z czytania z listu do Hebrajczyków. Święty Paweł, który poznał moc Słowa Bożego, Słowa Jezusa, w tym tekście odnosi się do mocy Słowa, pisząc, że Słowo Boga jest tak żywe i tak skuteczne i tak ostre, że nawet miecz obosieczny, który uważano za najostrzejszy, nie jest tak ostry jak Słowo Boga. I że to Słowo może przeniknąć do duszy i nawet rozdzielić duszę od ducha, stawy od szpiku. Czyli jakie odważne stwierdzenie świętego Pawła. Słowo, które osądza pragnienia i myśli serca. Słowo Boga takim jest. Ostre i skuteczne dla duszy. Więc to słowo osądza nas, nasze pragnienia i myśli. To słowo, docierając dzisiaj do nas, do wnętrza, pokazuje nam, czy naprawdę te myśli i pragnienia i całe postępowanie jest w Duchu Bożym, czy jest według Słowa. To Słowo nam to właśnie pokazuje. E, więc święty Paweł dalej pisze, że Słowo Boga jest tak mocne, że Bóg e, poprzez to Słowo również odkrywa tajemnice ludzkich serc, które są odkryte, które są zakryte przed innymi ludźmi. Ale Bóg e, zna wszystko, także przed Jego świętymi oczami wszystko jest odsłonięte, odkryte. Nie ma żadnego stworzenia, o którym by Bóg powiedział: nie wiem, nie znam go, nie wiem, co w nim jest. E, więc Pan Bóg nie powie: nie znam twojego serca, bo zna twoje serce. E, ale Pan nie gardzi twoim sercem. On wie, co tam jest. Niektórzy nazywają, autorzy biblijni, serce przepaścią. Albo że Pan bada nerki i serce. Czyli że Pan bada to, co właśnie najbardziej jest zakryte.
A potem e, święty Paweł e, pisze o Chrystusie, arcykapłanie wielkim, który przeszedł przez wszystkie niebiosa i dotarł do samemu, samego tronu swojego Ojca, Syn Boży, Jezus. I więc ze względu na Jezusa mamy trwać mocno w wyznawaniu naszej wiary. Bo skoro On jest tak blisko Ojca, przez wiarę zaprowadzi nas do Ojca. Że jest arcykapłanem współczującym, zna słabość ludzką, bo jej doświadczył. Został poddany próbie każdej, tak jak i my. Więc pod tym względem jesteśmy do siebie podobni. Pod każdym względem podobni jak my, poddanego próbie. I tak było, z wyjątkiem grzechu, więc e, my byliśmy poddani próbie wierności Bogu, to znaczy albo ulegniemy pokusie zła, albo będziemy właśnie wierni Panu. Ale wiemy, że Pan Jezus nigdy nie popełnił żadnego grzechu, dlatego w tym nie jest do nas podobny. Przyszedł zgładzić grzech, ale nie popełnił grzechu. Pokonał grzech, zniszczył. I kończy ten tekst. Przybliżmy się więc ufnością do tronu łaski Jezusa, abyśmy doznali Jego miłosierdzia od naszego arcykapłana, który siedzi po prawicy Ojca, aby znaleźć Jego łaskę w stosownej chwili. To stosowną chwilą jest na pewno ta chwila, w której teraz jesteśmy, ta chwila obecna. To jest chwila doświadczenia, znalezienia łaski, doznania miłosierdzia. I podobnie również w Psalmie dziewiętnastym. Bardzo lubię ten tekst, ósmy, dziewiąty werset tego dziewiętnastego psalmu. Prawo Pańskie doskonałe jest i pokrzepia duszę. Dusza Twoja może znaleźć pokrzepienie w prawie Pańskim. I dalej, świadectwo Pana jest pewne, nierozważnego uczy mądrości. Prawo Boże uczy mądrości, nawet nierozważnego i prostego, nieuczonego. I że słuszne nakazy Pana radują serce. Serce może rozradować nakaz Pana, Jego łaska. Olśniewa oczy przykazanie Pana, które jaśnieje, czyli mówimy o tym, co wewnętrzne, duchowe. Oczy duszy są olśnione, jaśnieją poprzez przykazanie Pana, Słowo Boga. Więc teraz możemy być pewni, nasze dusze jaśnieją światłem Słowa Bożego. Radują się nasze serca, uczymy się mądrości. Twoja dusza jest pokrzepiana.
I jeżeli tak jest, jeżeli nasze myśli będą według myśli Boga, jeżeli nasze słowa będą według słów Bożych, to jest napisane, znajdziemy upodobanie u Pana, naszego Zbawiciela. Niech znajdą uznanie przed Tobą słowa ust moich i myśli mego serca, Panie, moja opoko i mój Zbawicielu. Wtedy Pan powie, mam upodobanie w Twoich myślach, słowach i czynach, bo czerpiesz e, wierność mnie poprzez słuchanie słowa. Jeżeli słucham słowo Boga, będę wierny. Bóg będzie miał we mnie upodobanie. Więc to, co mówię, jest dla wszystkich, ale szczególnie dla tych, którzy pragną być dojrzałymi chrześcijanami, którzy traktują sprawy Boga jako najważniejsze w życiu, jako te, które są ponad wszystkimi sprawami tego świata. Dlatego te sprawy tego świata, które przeżywamy i które też nas dotykają i o tym nawet mówimy, myślimy, przecież to naprawdę przeminie. I wydaje się, że te sprawy, które świat nazywa poważnymi, ostatecznie wydają się takie śmieszne, płytkie, a nawet nieładnie mówiąc głupie. Bo w tym nie ma Boga ani mądrości Bożej. Fascynowanie się sensacjami tego świata to jest nudne. To w końcu męczy. Ale rozkoszowanie się, radowanie, fascynowanie się Bogiem, Jego Słowem jest właśnie takie. To nie zanudzi duszy, nie zamęczy umysłu. Więc Jezus, wcielona miłość, żywe słowo miłości Ojca, słowo odwieczne, naucza, przechadza się koło jeziora i tam Pan widzi człowieka, którego chce powołać. Siedzi w komorze celnej, ujrzał Lewiego, syna Alfeusza. To słowo jest tak mocne, które wypowiada do niego Pan, pójdź za mną, że ten od razu wstaje i idzie za nim. Jest tym pełna wolność. I ze strony Boga, i ze strony tego człowieka. Nie ma przymusu. Ale naprawdę głupcem byłby ten, który powiedziałby Bogu, nie chcę iść za Tobą.
Mądry jest ten, który mówi: chcę, Panie, iść za Tobą, zostawić wszystkie komory celne, wszystkie sprawy tego świata, aby mnie nie, pochno, nie pochłonęły, aby moje serce nie było ociężałe wskutek tych spraw. Bo nie wiem, czy wy zauważyliście to, ale ja w ostatnim czasie tak bardzo czuję takie obciążenie serca, umysłu tymi sprawami tego świata, różnymi sprawami doczesnymi, które tak męczą i tak nużą i tak osłabiają i niewiele dają, albo właśnie szkodzą wręcz. I tak mówię sobie na modlitwie: Panie, mam tego dosyć, ja tego nie chcę, to nie moje. Powołałeś mnie do kontemplacji, do ewangelizacji, do modlitwy, do służby Tobie i ludziom, a te inne sprawy stały się jakby najważniejsze teraz, ale one nie są najważniejsze i nie chcę, żeby były najważniejsze. Tylko Ty i Twoje sprawy. One są najważniejsze i najpiękniejsze. I warto poświęcić się kontemplacji, ewangelizacji, która dotyczy Ciebie i Twojej chwały. Więc ten człowiek wstaje, ale jednocześnie, kiedy on wstaje, jego przyjaciele, znajomi, koledzy, widząc, że on wstaje, idzie za Jezusem. Ich to też zaczyna poruszać. Ten, który był ich szefem, idzie za Jezusem, który jest teraz wszystkim dla Lewiego, syna Alfeusza. Więc wielu ludzi dołączyło do Lewiego, a potem przez to przede wszystkim do Jezusa. Wielu siedziało z Jezusem, z Lewim. Także niektórzy nawet faryzeusze mówili, że jak on może jeść, pić z tymi ludźmi, przecież to jest skandal, to jest zgorszenie, to jest wstyd dla Jezusa. Jezus musi sobie wybrać sprawiedliwych, dobrych, takich jak my, pobożnych, prawych, którzy są wierni, nie są zniewoleni różnymi grzechami, nałogami. Oni nie rozumieli Jezusa. Jezus nie chce mieć przy sobie świętoszków, ale chce mieć grzeszników, których chce uczynić świętych. Nie chce mieć takich, którzy udają, że są pobożni, ale ciągle potępiają, oskarżają, wywyższają się. Celnik i grzesznik to ty i ja. On z nami jest. On przy nas jest teraz. Ale z drugiej strony czasami zachowujemy się jednak jak uczeni w piśmie. Innych wytykamy, oskarżamy, oceniamy. Wywyższamy się, bo nam Pan Bóg dał tą łaskę, bo jesteśmy właśnie pobożni, bo nam się wydaje, że już ta przeszłość grzechowa już, e, to znaczy jakby jej nie było i z drugiej strony, z jednej strony jej nie ma, bo Pan Bóg przebacza grzechy, więc gładzi je całkowicie. Ale z drugiej strony tak się czasami możemy wywyższać, jakbyśmy zawsze byli tacy święci, pobożni, sprawiedliwi. Więc czasem taka pycha również też może się w nas pojawiać. Jak Pan Bóg może powołać tamtego czy drugiego?
A Pan właśnie powołuje nas wszystkich. Więc jesteśmy jednymi i drugimi. I czasami grzesznikami, celnikami, i czasami faryzeuszami. Więc to słowo odnosi się do nas całkowicie, w pełni. Dlatego Pan nam dzisiaj mówi, nie musisz udawać sprawiedliwego, ale pozwól, żebym ja uczynił ciebie sprawiedliwym. Przyznaj, że jesteś grzesznikiem, ale ja cię uwalniam przecież od grzechu, więc nie bój się. Nie udawaj, że jesteś pobożny, ale bądź nim naprawdę. A uniżaj się, żebym ja cię mógł wywyższyć. Jesteś chorym, a ja jestem lekarzem, źle się masz, a ja cię uzdrowię. Pójdź za mną, czyli zostaw to wszystko, co do tej pory było całym twoim światem. Naprawdę, ileż można siedzieć w komorze celnej? Daj sobie spokój z tym. Idź za Jezusem. A to chodzenie za Jezusem niech będzie każdego dnia, każdej chwili. Ono się nigdy nie znudzi. A odkryjesz to, że kiedy idziesz za Jezusem, to nie możesz się doczekać tego wieczorem, co będzie jutro rano z Jezusem, albo nawet i w nocy. Tak trzeba przeżywać chodzenie za Jezusem. Będzie coraz ciekawiej, będzie coraz lepiej, będzie coraz piękniej, eee, coraz więcej łaski, bo jak się przybliżam do ognia, no to będę coraz bardziej tym ogniem ogrzany. I będzie więcej ciepła we mnie w związku z tym ogniem, z tym ogniskiem. I tak samo jest z Bogiem. Zbliżając się każdego dnia do Boga, jest we mnie więcej tego, co jest w Nim. To będzie również i we mnie. Dlatego e, przybliżajmy się do Jezusa i prośmy, żeby nas chronił od nudy, e, od zniechęcenia, acedii, tak nazywali to pustelnicy. Takie, e, taki rodzaj e, e, właśnie znużenia i takiego smutku z powodu spraw Bożych, bo niektórzy tego doświadczali z nich, a to może być od złego. Z Bogiem i Jego sprawami mam się nieustannie sk- e, na tym skupiać, tym cieszyć, tym żyć. To ma być naprawdę moje życie, moje wszystko. A wszystko inne tyle, żeby e, właśnie nie zaniedbać tych spraw tego świata i tyle, ile potrzebuję, żeby w tym świecie pełnić wolę Boga, a nie swoją. To wszystko inne ma być dodatkiem, jak Pan Jezus powiedział. Wszystko będzie to wam dodane, dodatek, a najważniejsze jest to, co Jezus przygotował w Królestwie dla ciebie i dla mnie. Więc każdego dnia wyruszamy w podróż za Jezusem.
Każdego dnia więc niech serce się raduje i powie, jak dobrze, że dzisiaj powstaję, że się obudziłem. To będzie naprawdę wspaniały dzień, Panie. O wiele wspanialszy niż ten, który był wczoraj. Wczoraj było nieźle, Panie, ale dzisiaj widzę, czuję, że ten dzień to dopiero będzie. To dopiero się naprawdę zacznie. To będzie piękny dzień. Więc nie wiem jak wy, ale ja nie mogę się doczekać już tego, co będzie jutro rano. Pójdź za mną. Ten wstał i poszedł za nim.